No witam serdecznie, witam. Po bardzo, bardzo długiej przerwie. No niestety, życie czasem tak szybko biegnie, że człowiek nie nadąża, szczególnie ja. Starość, nie radość. No, praca, firma, hobby, wyjazdy, urlopy, dodatkowe zajęcia, czasem leń powodują, że człowiek nie ma czasu. Także dzisiaj wróciłem z nowym tematem. A i jest zimno, w Szkocji jest zimno. Kurde, w stópki mi jest zimno. <laughs> Mam na sobie dwie pary dresów, do tego dżinsy, niezliczoną ilość bluz. No a chyba, kurde, rękawiczki powinienem zabrać, no ale niestety nie mam. No jak zwykle sponsorem mojego odcinka jest mój ogród. A dzisiaj siorbię sobie niczym nie wzmacnianą herbatą z lipy, mm, która jest przepyszna, gdyż trzeba się w tę zimnicę dobrze nawadniać czymś odpowiednim. No i niestety moje ciśnienie pokazało mi mm, środkowego palca z bra, bardzo brudnym paznokciem i oficjalnie jestem od trzech tygodni na tabletkach, żeby zbić moje zbyt wysokie ciśnienie. <laughs> No. Także o czym dzisiaj? No dzisiaj chciałbym wyrazić kilka swoich słów na temat migracji. Migracji, ale nie migracji tam ze wschodu na zachód, czy z południa, z Afryki mam na myśli, na północ, czyli do Europy, ale migracji tutaj, wewnętrznej, w, w ramach Wielkiej Brytanii. Wielkiej Brytanii, no nie Wielkiej Brytanii, bo Wielka Brytania to jest tylko wyspa brytyjska, na której jest Szkocja, Anglia i Walia, ale chodzi y, o Zjednoczone Królestwo, które, w które też jest zaliczane oczywiście Irlandia Północna. A dlaczego? <clears throat> Parę dni temu oglądałem, gdzieś mi wpadło w oko artykuł na temat ym, y, statystyki przeprowadzonej ostatnio w Wielkiej, przepraszam, w Zjednoczonym Królestwie na temat y, najpopularniejszych imion. No i najpopularniejsze imię oficjalnie w zeszłym roku jest najpopularniejszym męskim imieniem, przepraszam, zacznę od damskiego. Damskie to jest Oliwia. Tutaj. No, nic nadzwyczajnego, ale męskie to już zwala z nóg. Najpopularniejszym imieniem męskim w roku dwudziestym czwartym było, przepraszam, jest, jest imię Muhammad. No kurwa, o czymś to świadczy, nie?
No o czym to świadczy? Że no, ludzie wyznania mm, islamu zaczynają po prostu przybierać na sile, jeśli chodzi o liczbę montowanych kaszojadów. I wzrasta bardzo równomiernie, aczkolwiek bardzo ekspansywnie, ilość właśnie ludzi pochodzących z tamtych rejonów, tudzież wyznających a, tą religię. No i od no, jakichś dwóch, trzech lat mogę powiedzieć, że bardzo dużo ludzi, e, do, może czasem bezpośrednio do mnie, a czasem pośrednio, no bo ze względu na prowadzenie po prostu firmy sklepu internetowego mam mm, kontakty z, ten, z, z Polakami, e, tudzież z Brytolami e, z całej wyspy. A pytają się mnie, jak jest w Szkocji. Pytanie zadają yy, wspólnym, we wspólnym mianowniku, czy jest tak jak na południu właśnie Wielkiej Brytanii, Wielkiej Brytanii, Zjednoczonego Królestwa, że po prostu zalewane są mm, tereny poprzez bardzo przemyślnych kajakarzy, tudzież wiosło, wiosło dzierżawców, oczywiście wykwalifikowanych inżynierów z terenów właśnie północnej Francji, z siedzibą głównej bazy Calais, <laughs> prawda? Czy jak to jest w Irlandii, w Szkocji? W Irlandii, w Szkocji, nie wiem skąd mi się ta Irlandia wzięła. Jak to jest w Szkocji? No Szkocja jest, z tego co widzę i z tego co słyszę, jest takim krajem no mało popularnym dla tych wszystkich y, ludzi przybywających z różnych zakątków świata, o niższej niestety sile ekonomii. Nie jest tak popularnym jak, jak Anglia. Czyli najbardziej popularnymi miejscami takim do zasiedlania, no to są to właśnie Lądek Zdrój, prawda? A Manchester, Birmingham, a no zaczyna to się przesuwać na północ, w stronę Newcastle, także, ale tu jeszcze do tej pory Szkocja jest, powiedzmy, może niebezpieczna, bo to by tak zabrzmiałoby ksenofobicznie, nie? Ale po prostu jest mało atrakcyjna dla tych wszystkich ludzi. No i coraz więcej Polaków szuka po prostu alternatywy. Jeśli im nie odpowiada powrót do Polski, właśnie alternatywą jest Szkocja. Z wielu względów. Pierwszym takim najważniejszym względem to jest właśnie, powiedzmy, bezpieczeństwo w szerokim tego słowa znaczeniu. Że przyjeżdżając do Szkocji, nie ma tutaj takiego tego wielkiego multikulti, które, które się przedostało do Wielkiej Brytanii. No tutaj jest cisza, spokój, no może poza Glasgow, bo Glasgow to jest Glasgow, to jest B.
Ale jest mało po prostu atrakcyjne, bo Szkocja nie, no nie ma dużej ilości ludzi, no jest w miarę powiedzmy bogata, bo ma tam zasoby, mm, zasoby ma swoje, ropę, no wiatru, da, dużo prądu dają i jeszcze jakoś się trzyma. I dlatego coraz więcej Polaków po prostu pyta się, jak to jest w Szkocji, jeśli chodzi o rozrywki dla dzieci, o szkoły, to znaczy o poziom nauczania w szkołach, ceny mieszkań. No, jeśli chodzi o szkoły, no to jestem poza tematem, nie powiem, w ogóle się nie wypowiem. Jeśli chodzi o spokój, to jest spokojniej niż po prostu, niż na, połu- na południe od wału Hadriana, <laughs> prawda? Od Carlisle właśnie tam Newcastle, Hexham. Jest po prostu zdecydowanie jest lepiej, jeśli chodzi o to, nie? Jeśli chodzi o ceny po prostu nieruchomości, no to jest niebo a ziemia. Ludzie przeprowadzają się na przykład z Londynu tutaj, gdzie w Londynie kupu- mieli kupione, czy wynajmowali załóżmy tam, no powiedzmy takie standardowe dwa pokoje, do tego salon i kuchnia, no za tą cenę mogą sobie wynająć tutaj cztery pokoje, albo i nawet pięć pokoi, prawda? No ale jeśli nie chcą takiej po prostu wielkiej chaty, bo to trzeba jednak ogrzać, no to relatywnie po prostu za, za dużo mniejsze pieniądze, no powiedzmy, no nawet no, czasami jedną połowa, co najmniej jedną trzecią, nawet czasami jedną czwartą po prostu kwotę ceny z południa, tutaj sobie coś wynają. wynają. Tak samo jak po prostu jeśli chodzi o kupienie. No, mam znajomego, który miał po prostu pod Londynem, gdzieś koło Luton, miał kupione mieszkanie, dwa pokoje z kuchnią, no to przeprowadził się pod, właśnie do Szkocji, pod Edynburg, w okolicach Livingston i Broxbourne, no to gdzie to jest jazda obwodnicą do centrum, jakieś piętnaście dwadzieścia minut samochodem, no w koreczkach, no to wyjdzie około trzydzieści minut, plus minus, prawda, czyli jeszcze relatywnie nie tak daleko, zważywszy na to, że jak chciał po prostu z Luton jechać samochodem do centrum, no to mu tam godzinami to schodziło, tudzież komunikacją miejską. Są po prostu kupił sobie no bardzo fantastyczny taki tak zwany cottage, czyli taki domek wolno stojący, yy, gdzie do najbliższego sąsiada jest tam załóżmy dwadzieścia trzydzieści metrów pod Edynburgiem, no dojeżdża do Edynburga do pracy, w piętnaście minut jest w pracy, no koreczki dłużej, no to pół godzinki, ale i taki zadowolony, bo mniejszy czas spędza w samochodzie niż po prostu w Lądku Zdrój. Poza tym cena, no i tam sprzedał, które mieszkanie, które miał w kredycie, tutaj kupił większe mieszkanie, tam rozmawiałem z nim o trzydzieści metrów większe, no właśnie ten domek, cottage, no to za różnicę w cenie spłacił kredyt, no i jeszcze zostało mu pieniądze na taki bardzo smaczny remont. No to, to o czym się świadczy. Jeśli chodzi o pracę, pracy tutaj cały czas jest. Naprawdę, jest pracy. Ludzi, którzy nie chcą pracować, no tej pracy nigdy nie znajdą, a ludzi, którzy po prostu no, chcą pracować, znajdą pracę. Jeśli nawet to ma być praca, załóżmy taka zaczynając od podstaw, nie wiem, tam w ochronie, czy tam na sprzątaniu, czy na wykładaniu towarów w półkach, Polacy są na tyle postrzegani tutaj jako bardzo przedsiębiorcze osoby, które po prostu no, z takich najniższych stanowisk tam w relatywnie no, krótkim czasie, w ciągu, nie wiem, pół roku, rok, startują na stanowiska po prostu już tam kierownicze w jakimś tam mniejszym znaczeniu, albo nawet stanowiska menedżerskie. Nie popierając po prostu wykształcenie w tym kierunku, ale popierając po prostu swoją odpowiedzialnością, zaangażowaniem, pracą, tudzież pomysłowością, czy innowacją po prostu prowadzenia, prowadzenia pracy. No, są bardzo poszukiwani tutaj. I coraz więcej ludzi po prostu się pyta. I coraz więcej ludzi po prostu emigruje właśnie do Szkocji z, z tych właśnie powodów, a nie innych. Na przykład ludzie pracujący w Londynie w bankowościach, prawda, przeprowadzają się do Szkocji, gdzie oni muszą być w Londynie, załóżmy tam na jakichś spotkaniach raz, no, załóżmy na dwa tygodnie, gdzie znam dużo takich ludzi, albo raz na miesiąc, to im po prostu lepiej jest lecieć po prostu do Londynu te dwa, trzy dni, wynająć sobie nawet tam po prostu hotel i mieszkając tutaj i pracując po prostu online, prawda? No pff. I to jest coraz więcej ludzi, coraz więcej Polaków. No nie wiem, jak tam z emigracją, znaczy z powrotem do, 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 do Polski, bo tam się tym nie zajmuję. Ja tam nie jestem w temacie, bo nie jestem tym zainteresowany, bynajmniej jak na dzień dzisiejszy i podejrzewam, że jak na do czasowej emerytury ja się stąd nie ruszam. Ale właśnie coraz więcej Polaków emigruje, po prostu przeprowadza wewnętrzną migrację w ramach granic Zjednoczonego Królestwa po prostu na północ, bo jest taniej, jest ciszej, jest bezpieczniej i jest, no przez to jest normalniej, prawda? No druga rzecz jest taka, że coraz więcej mm, Anglików, tudzież innych narodowości, narodowości zasymilowanych po prostu tutaj z kulturą Zjednoczonego Królestwa, też właśnie myśli, mało tego, uskutecznia przeprowadzki do Szkocji. Czyli wyprowadzając się z Anglii, bo mnie pasuje po prostu no, kilka aspektów życia w Anglii, tudzież zachowań, niekoniecznie tubylców, prawda, i szukają tutaj może nieszczęścia, ale też szukają ciszy i spokoju właśnie w Szkocji. Coraz więcej ludzi decyduje się na to, że po prostu no, sprzedaje domy, sprzedaje mieszkania w Anglii, w Walii, czy w północy, w środkowej w Anglii i po prostu przeprowadza się do Szkocji. W różne miejsca, bo ich po prostu, jeśli pracują online cały czas, to oni wolą po prostu przeprowadzić się nawet na, na, nawet na wieś, gdzie dochodzi internet dobrej jakości i oni nie mają żadnego z tym problemu. Mało tego, żeby po prostu poprawić sobie życie dla siebie, mieć spokój, ciszę, ale też ze względu bezpieczeństwa dla dzieci. Gdyż niestety no, niektóre po prostu zachowania w Anglii są nie dla wszystkich akceptowalne, tudzież takie normalne do przyjęcia, prawda? Co jest następna rzecz? Ważna, może nieważna, ale taka no, warta zaznaczenia, to że Ludziom, którym nie podoba się indoktrynacja ich dzieci w szkołach, właśnie jeśli chodzi na, na płaszczyźnie wielopłciowości, decydują się na przeniesienie swoich dzieci do szkół katolickich. Szkół katolickich, do których nie tylko chodzą katolicy, ale są przeprowadzeni przez właśnie przez osoby, no tam bardzo często świeckie, ale też po prostu duchowne, ale z pełnym poszanowaniem dla innej religii, czy dla judaizmu, tudzież dla islamu. Bo tam nie ma czegoś takiego, że jest e, milion płci i musisz po prostu wymienić, nie wiem, tam z czaszki z dziesięć, żeby być po prostu tam w ich mniemaniu świadomym okoliczności życia postępowego. Mało tego, doszły mnie słuchy kilkakrotnie, że nawet dzieci o to proszą, bo są wychowane w takiej, a nie innej, może nie wierze, ale po prostu przeświadczeniu o tym, że są dwie płcie, że jest facet i jest kobieta, prawda? Jest mężczyzna, jest kobieta i tam nic pośrodku ich nie ma. A że po prostu są, nie wiem, osoby, że są osoby heteroseksualne, to nie ma na to kompletnego wpływu, bo też czują się mężczyznami, kobietami, też proszą takie po prostu przy, o przeniesienie do takich szkół. I takie szkoły zaczynają się no jakoś no, rozrastać, ekspansywnie podchodzić po prostu do ilości przyjmowanych dzieci. Nie jest to skala masowa, nie jest to skala wielka, ale jest po prostu już zaznaczalna, jest zauważalna. Następna inna rzecz taka, że ze Szkocji też, ale dużo ludzi w Wielkiej Brytanii decyduje się na, może nie na wyprowadzkę, ale na zakupienie jakiejkolwiek nieruchomości, gdzie? W Polsce. Z kilku powodów. No w Polsce, pomimo tego, że wszyscy trąbią, że bańka deweloperska pękła, że wszystko zaczyna się, cen po prostu nieruchomości dochodzi do normalnego, poprawnego wzrostu, a nie do pompowania po prostu cen mieszkań. Jednak te relatywnie są mieszkania cały czas idą wyżej i są dużo, dużo tańsze. No oczywiście nie mówię wszędzie, prawda, w Polsce, bo tam w Warszawce, w wielkich miastach to mogą być ceny podobne, ale w takich mniejszych miejscowościach za te mieszkanie tutaj, które może sprzedać, potrafią tam kupić nawet dwa i na wynajem i są pieniążki. Mało tego, coraz więcej ludzi myśli o tym i ja znam osobiście osiem osób ze Szkocji tutaj, Szkotów, mm, którzy po prostu szukają albo wręcz już, już kupili nieruchomości w Polsce. Szczególnie na takich miejscach, powiedzmy, bardziej wiejskich, bardziej gminno-wiejskich niż miejskich, po to, żeby po pierwsze mm, mieć gdzie na wakacje jechać, A po drugie, no żeby na tym pieniążki zarabiać. I tak kupują po prostu domy z jakimiś tam kilkoma arami, po to, żeby mieć tam jakiś tam spory, duży ogród, domy do wyrestaurowania, restaurują, otwierają yy, właśnie takie, takie hoteliki, jedno, no, takie na, na kilka nocy, typowe takie jak tutaj bed and breakfast, czyli łóżko i śniadanie. To sobie po prostu dorabiają, a poza sezonem traktują to jako swoje miejsce docelowe wypoczynku. Dlaczego? Nie dlatego, że w Polsce jest taniej niż tutaj, no w niektórych aspektach jest taniej oczywiście niż tutaj, chociaż ceny produktów mm, żywnościowych tutaj, technologia są praktycznie na takich samych cenach, ale chodzi o to, że właśnie ze względów bezpieczeństwa, bo oni w Polsce widzą jako kraj, może nie przy swojej przyszłości, ale kraj, w którym człowiek pojedzie, odsapnie i nie będzie, i będzie czuł się bezpiecznie właśnie przed, mm, może nie atakiem, bo to brzydko zabrzmi, ale przed ruchami wszelkich inżynierów z krajów, no, które po prostu są uważane jako kraje dużo, dużo biedniejsze i stojące na niższym poziomie ekonomii, prawda? I czują się po prostu w Polsce bezpieczniej. I że tutaj mieszkając, pracując, mając swoje życie, szukają właśnie albo mieszkań kilkupokojowych, albo po prostu wręcz domków na wsiach, żeby tam prowadzić, załóżmy, jakiś malutki interes, żeby sobie dorobić, powiedzmy, do emeryturę czy na emeryturę, albo po prostu wręcz po prostu przyjechać i odpocząć. I robią tak, że na przykład mieszkanie, które jest tam, nie jest tam wynajęte, nie wrzucone jest do agencji pod wynajem, ono stoi całe puste tam, załóżmy, przez no, dziewięć miesięcy w roku. W międzyczasie raz w miesiącu podpisają, podpisują agencję, znaczy umowę z takimi po prostu firmami, które tam raz w miesiącu wpadnie, zobaczy, jak mieszkanie wygląda, przetrze kurze, coś tam wyczyści, prawda, i tam są groszowe ceny, tam się płaci kontrakt, nie wiem, nie powiem. I taka osoba na przykład pisze do agencji, no cześć, witam, przyjeżdżam do swojego apartamentu, czy dałoby się wysprzedać? Oni oczywiście wystawiają fakturę, człowiek płaci, no i po, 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 po powrocie tutaj do Szkocji po prostu mieszkanie jest czyszczone, albo stoi po prostu odłogiem, bo ich stać na to, żeby tam płacić po prostu ten czynsz miesięczny, wszelkie opłaty miesięcznie, albo po prostu wraca do agencji pod wynajem. No, czyli tutaj jest wielki plus dla Polski. Polska w oczach właśnie tutaj e, obywateli Zjednoczonego Królestwa jest, poznacza, jest, jest oznaczana, jest po prostu mm, widziana jako bardzo bezpieczny kraj, gdyż Polska e, na całą Europę praktycznie słynie z tego, że nie wpuściła, nie chce tutaj ludzi, e, gdzie zachodnie, kraje zachodnioeuropejskie mm, otwartymi ramionami przyjmowali wszystkich habibi, prawda? No i teraz sobie plują w brodę, bo jest wielkie kuku. Kiedyś najstra-, takim najstraszniejszym, najbardziej niebezpiecznym miastem w Europie było bardzo często Glasgow, No a teraz zaczyna się, że niebezpiecznymi miejscami w Europie są praktycznie wszystkie stolice. Paryż, Oslo, w Holandii nie wiem, co tam jest, Amsterdam, prawda, no Berlin, czy tam większe miasta związkowe w Niemczech, no to one są postrzegane może, no jeszcze relatywnie bezpiecznie, ale bezpiecznie jest po prostu w Polsce. No przecież wiadomo o tym, że na przykład ludzie mieszkający w Niemczech w przygranicznych terenach wolą spędzać czas w Polsce, chociaż nie tylko na zakupy, ale czas spędzać w Polsce, bo oni wracając do domu, to muszą wejść, wchodząc do swojej klatki, do swojego powiedzmy bloku, muszą wyminąć dwóch, trzech koczających właśnie inżynierów, którzy przyjechali i chcą po prostu jako habibi się tutaj, wiesz, załapać i pracować. I oni są już z tym źli. Źle się bardzo z tym czują, prawda? Także no tutaj bardzo duży, wielki plus dla Polski, że zastopowała tą ekspansję, nie życzyła sobie. Czy to jest rasizm? No zarzucają Polakom, że są rasistami, nie? Ale też patrzy się na Polaków w formie takiej, że potrafią jako państwo zadbać nie o bezpieczeństwo po prostu swoich obywateli, jeśli chodzi o zatrzymanie po prostu ekspansji właśnie, właśnie wszystkich inżynierów, tudzież lekarzy i innych mm, poszukiwaczy po prostu lepszego życia. Chcecie? Jedźcie na zachód, tam jest lepiej, przecież tam jest wasze docelowe. No ale z drugiej strony też Polska nie jest po prostu takim krajem docelowym, tylko tranzytowym dla tych wszystkich po prostu ludzi, którzy widzą, że tylko w Polsce przyjść, no tam jak było kilka lat temu, marudzili, że dostali tylko na dwu-, trzyosobową rodzinę dwa i pół tysiąca jurków miesięcznie, pomieszkali dwa, trzy tygodnie, zawinęli się, no i oczywiście zachód, prawda? No, także tak to wygląda. No i chyba to tyle. No, pomijając tego, że nagrywam <laughs> dwadzieścia minut, a mi kurwa tak nos zmarzł, no jest normalnie minus trzy stopnie i jest zimno. Z tym, że jest różnica, no, nie mieszkam w Polsce już osiemnaście lat. Ostatnią zimę w Polsce przeżyłem, to chyba, nie wiem, było czternaście piętnaście lat temu, jak byłem pod koniec grudnia w Polsce. Była bardzo, bardzo, bardzo fajna zima. Ale chodzi o to, że w Polsce po prostu jest zima nawet przy minus dziesięć, piętnaście, czy nawet dwadzieścia, czy, poniżej, czy więcej na minusie. Nie jest tak zimno jak tutaj, gdyż wilgotność powietrza tutaj jako państwa wyspiarskiego jest dużo wyższa, co odczuwalna temperatura przy zerze minus dwóch, trzech to jest, no czuć tą po prostu pizgawicę, nie? No pomijając to, że Szkoci nie są przyzwyczajeni do takiej pogody, że wszystko u nich poniżej zera, to już, to już jest w ogóle tragedia. Ja nie wiem, Wiesz, czemu oni jeszcze nie, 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 nie pikietują po prostu, żeby, nie wiem, obudować Szkotlandię <laughs> jakimś, kurwa, jakąś kopułą podgrzewaną fotowoltaiką czy czymś takim, no ale wszyscy marudzą, że jest zimno. Oni <laughs> wiedzą, że jestem Polakiem i do mnie, dzień dobry, nie, ale zimno. Ja mówię, nie, nie jest zimno, jest tylko świeżo, nie? Ale jednak po osiemnastu latach bycia tutaj, odzwyczajenia się od takich temperatur, no śmiem twierdzić, że jest mi, kurwa, jako mać zimno. <clears throat> No jest mi zimno, nie? No kurde, milion bluz, termale. Siedziałem, mówię, będę siedział jakieś maksymalnie pół godziny w ogrodzie i spierdalam, przytulił się do kalafiora, kurwa, w mieszkaniu, bo normalnie nie wysiedzę dłużej, nie? No. Nie to, że jestem ciepło jakoś bardzo, bardzo lubny, ale chyba się naprawdę odzwyczaiłem. Na przykład w taką pogodę nawet, idąc rano do, wychodząc rano z mieszkania do pracy, jak wychodzę z domu o godzinie piątej trzydzieści, no to oczywiście zostawiam okno w kuchni otwarte, czy w salonie, żeby się po prostu przewietrzyło, czy nawet w sypialni. No i kurde, tylko patrzę się na bicie rekordu yy, niskich temperatur w moim mieszkaniu po, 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 po przyjściu z pracy, <laughs> więc także wchodzę. Ostatnio było czternaście przecinek siedem, prawda? No to nie było jeszcze źle. Nie było tragedii, no ale wczoraj rekord został kurwa pobity, bo wchodzę po pracy do domu, jeszcze kumpel dzwoni, spędziłem w samochodzie na włączonym grzejniczku. Rozmawiałem z godzinkę z Rafałem, pozdrawiam cię, Rafale. No i tak wracam do domu i tak czuję taki, mm, że świeżo jest, kurwa. Podchodzę do termostatu, żeby odpalić swoje kalafiorki na wyższą temperaturę. Kurwa, wciskam wrzodam i pokazuję dwanaście przecinek trzy. I mówię, no to już jest lekka przesada. No i pozamykałem wszystkie, wszystkie okna. Oczywiście włączyłem, no i tam zaczęło się nagrzewać do godziny dwudziestej pierwszej, złapało tam dziewiętnaście stopni. Gdyż pomimo odzwyczajenia się od tych temperatur, jednak nie jestem bardzo taki ciepłolubny. W mieszkaniu temperatura jest, no rzadko przekracza dziewiętnaście stopni, gdyż mówię, idąc spać, ja wyłączam ogrzewanie. To się ogrzewanie, mieszkanie się nagrzeje do tych, załóżmy, mm, no dziewiętnastu stopni, osiemnaście i pół, osiemnaście, osiemnaście i pół, dziewiętnaście stopni, wyłączam, rano wstaję, spada do piętnastu, no i tam to, to czterdzieści pięć minut, tam godzinka mi schodzi na poranną toaletę, kawulce, śniadanie, <laughs> łyknięcie kurwa tabletek na naciśnienie, no i zajawiam się do pracy i wyłączam ogrzewanie, które nawet nie dobija do osiemnastu. Wtedy po prostu wracam, otwieram okna, wychodzę do pracy, wracam, jest tam poniżej, <laughs> jak wczoraj, prawie kurde poniżej dwuna-, przy dwunastu stopniach, włączam, nagrzewa się do osiemnastu, dziewiętnastu stopni i to mi jest wystarczające. Nie muszę mieć w mieszkaniu, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, tak jak inni mają. No, nie mam małych dzieci. Jak ktoś ma małe dzieci, no to temperatury oczywiście muszą być adekwatne do małych mieszkańców ym, określonego kwadratu.
Także jak witam, zaczynam troszkę tak, mm, mówię, coś bym zarzucił na siebie, no to zarzucę po prostu bluzę jakąś, nie? Czy tam kocyk i to nie to, że żydzę po prostu na ogrzewanie, ale no tak jakoś nie potrzebuję czegoś takiego. Tak samo jak jadę gdzieś na urlop, jak ja mam lecieć na urlop do Polski, gdzie temperatura przekracza dwadzieścia pięć stopni cały czas, no to dla mnie to jest za dużo, zdecydowanie za dużo. Ym, Półtora roku temu, rok temu, przepraszam, <clears throat> no półtora roku temu, jak byłem na początku września na urodzinach mojej mamy, no to kurde, no był trzeciego września, jak przyjechałem, to byłem naprawdę, przechodziłem katusza, no już jest dla mnie za ciepło. Dlatego na przykład jak jeżdżę gdzieś do jakiegoś cieplejszego kraju, no to jadę, jadę po prostu na jesieni czy wiosną, no już pomijając, że dużo taniej, ale chodzi o to, że po prostu nie jest dla mnie tak ciepło. Tak samo w zeszłym roku poleciałem na jedno swoją wymarzony urlop, wycieczkę do, do Istambułu w Turcji, gdzie planowałem, oczywiście miałem zaplanowaną całą listę, gdzie pójdę, będę chodził, w jakim dniu, po prostu jak najwięcej zwiedzić, co było równoznaczne, że przechodzeniem, kurde, jednak tych parunastu kilometrów, czy paru dziesięciu dziennie nawet, gdzie mój rekord padł dwa dni przed wylotem w czwartek, zrobiłem ponad trzydzieści dwa kilometry z buta, plus do tego tam chyba, nie wiem, wyszło dziesięć kilometrów promami, bo prze-, przepływałem dwa razy przez, przez Bosfor. No i lecąc po prostu w połowie września była temperatura tak dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie, ale na szczęście to jest, to jest po prostu miasto nadmorskie, gdzie tam lekka bryza zawiewa i człowiek tak się po prostu nie poci, nie? Ale tak, to tylko poza sezonem. Bo w sezonie wakacje wolę tu spędzać, bo jest fajna temperatura, około dwudziestu stopni. Chociaż w zeszłym roku pojechałem w połowie sierpnia na wycieczkę do Glencoe, do tego najpiękniejszego, powiedzmy, wodospadu całej Szkocji. No pojechałem, oczywiście się wykąpałem w tym wodospadzie. Woda, jak mieszałem, to miała cztery stopnie, okolica była jedenastostopniowa, także ja tylko wybiegłem w bluzie. No kurde, na tych na kąpielówkach takich do kolan, żeby było cieplej. Pobiegłem, wykąpałem się, zaliczyłem, wróciłem do samochodu, połowa sierpnia, było d, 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 no i była pizgawica. No taka to jest pogoda. No i pomijając, pomijając warunki pogodowe w Szkocji, chciałbym wszystkim życzyć w nowym roku wszystkiego dobrego, przede wszystkim ciepła, bez szaleństwa cenowego, żeby się trzymali się dobrze, dbali o siebie, no i nie musieli łykać tabletek na naciśnienie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.